Praktyka uważności, opisywanie. Znajdź pięć minut czasu, podczas którego twoje codzienne aktywności nie będą odwracać twojej uwagi. Usiądź wygodnie na ziemi, na poduszce lub na krześle. Możesz wyłączyć swój telefon komórkowy albo ustawić go w trybie samolotowym. Możesz nawet ustawić stoper na pięć minut. Weź głęboki wdech i powiedz: moją intencją jest, a następnie zrób wydech i powiedz: ćwiczenie opisywania. Jeśli już siedzisz, opisz swoje otoczenie. Nazwij: siedzę na krześle lub na poduszce. Słyszę dźwięk komputera lub jadących samochodów. Nazwij swoje doznania w ciele. Na przykład tu czuję ucisk, tu mnie trochę swędzi, tu mnie pobolewa. Jeśli w twoim umyśle pojawia się jakaś myśl, powiedz sobie, to jest myśl. Jeśli czujesz jakiś impuls, powiedz sobie, to jest impuls. Jeśli doświadczasz jakiejś emocji, powiedz sobie, to jest emocja. Staraj się nie reagować na to, co ci się przydarza. Używaj po prostu słów na określenie tego, co się dzieje. Na przykład zauważam emocję niepokoju. Albo zauważam myśl, to jest głupie.
Albo zauważam impuls, żeby przerwać praktykę. Zwróć uwagę, czy w twoim umyśle nie pojawiają się oceniające myśli. Jeśli na przykład masz taką myśl, że jestem głupi albo że to jest głupie, nazwij to bardziej trafnie: mam myśl, że jestem głupi lub mam myśl, że to jest głupie. Poprzez nazywanie myśli przestajesz być myślą. Poprzez nazywanie emocji przestajesz być emocją. Poprzez nazywanie impulsu przestajesz być impulsem. Pozostań w takim trybie obserwacji, ile masz potrzebę. A kiedy poczujesz się gotowy, zakończ praktykę w dowolnym dla siebie momencie.